Witam serdecznie. Jak widzicie, jedziemy tutaj z rzepakiem na skup. Skup jest oddalony mniej więcej pół godziny do godziny drogi. W zależności jak kto którą trasą jedzie. Rzepaku było 6 hektarów. Skosiliśmy wszystko. Na 6 hektarów wyszło 21 ton, średni plon 3,5 tony z hektara. Z tego co widać, to był delikatnie zachwaszczony. Średnia wilgotność około 8,3, 8,1, 8,1, 8,3, jakoś tak. Potrącenie 1,8%. Cena 2040 zł. Niestety spadła. Spadła o stówę w ciągu paru dni. To się nie zdarzało zbyt często. Więc macie tutaj nagranie do końca. Jeśli chcecie, możecie przewinąć. To jest taki krótki timelapse, ponieważ nie udało mi się uruchomić live'a z koszenia jęczmienia. Zrobiłem krótkie nagranie już z końcówki, które przewijęło się pewnie na początku. Do zobaczenia.